Bueno, ha sido una pretemporada atípica, con eh, mucho tiempo libre, eh, prácticamente cuatro meses eh, sin probar, sin hacer test.
Do tegorocznego sezonu szykowaliśmy się troszkę inaczej niż zazwyczaj. Zakaz testów i wielotygodniowa przerwa spowodowały, że spory nacisk położyliśmy na pracę z trenerami od wytrzymałości i sprawności fizycznej.
Pero bueno, estoy, estoy contento, estoy confiado de que va a ir bien y estamos listos para, para el nuevo campeonato.
Jesteśmy jednak optymistycznie nastawieni do startów i jestem pewien, że damy sobie radę.
La relación con, con Felipe, pues yo creo que va a ser muy buena, es un, un piloto muy competitivo, los dos hablamos italiano, eh, también una mezcla de, de español, brasileño, y yo creo que entre los dos podemos eh, encontrar los límites de cada uno y con esto ayudar a Ferrari.
Stosunki z Felipe będą świetne, jestem o tym przekonany. W naszych żyłach płynie latynoska krew, obaj mówimy po włosku i taka brazylijsko-hiszpańska mieszanka może przynieść niezłe efekty. Obaj jesteśmy też kierowcami ścigającymi się na najwyższym poziomie i to na pewno zmotywuje cały zespół.
Y yo creo que en eso no, no estamos preocupados, eh, tenemos una pareja fuerte este año de, de pilotos y esperamos hacerlo muy bien.
Będziemy wysoko zawieszać poprzeczkę, by znaleźć się jak najwyżej w klasyfikacji. Ferrari w tym roku będzie mocne. Na pewno trzeba będzie zmienić trochę styl jazdy.
Este año pues, el piloto pues, va a tener que cambiar un poco su estilo, eh, con eh, la prohibición de los repostajes, a veces pues, va a haber que consumir un poquito más de lo que está previsto, otras veces un poquito menos, y junto a nuestros eh, colaboradores de, de Shell pues intentaremos eh, tener lubricantes y, y aceites que nos permitan también consumir un poco menos de gasolina para llegar a la carrera justo con cero.
Zespół będzie kontrolować poziom paliwa i podawać nam szczegółowe instrukcje. W zależności od toru będziemy jeździć tak, by na mecie mieć pusty zbiornik, albo inaczej, by na wszelki wypadek oszczędzić trochę paliwa. Strategia będzie musiała zatem zostać przygotowana bardzo szczegółowo. Musimy też jeszcze bliżej współpracować z Shellem. Niezbędne będą nowe rozwiązania dotyczące zarówno paliwa, jak i oleju, po to, by zużywać mniej.
Eh, este año pues, eh, las carreras más especiales pues quizás sean la de Mónaco, la de Malasia, la de Spa, el Gran Premio de España siempre, y este año supongo que también el Gran Premio de Italia con todos los tifosi va a ser muy especial.
Szczególnie lubię tory w Monako, Spa i Malezji. Nie mam jednego, który jest moim faworytem. Mam nadzieję, że będą takie trzy, może cztery obiekty, na których powinienem stanąć na podium. Czekam oczywiście na Grand Prix Hiszpanii i Włoch. We Włoszech po raz pierwszy pojadę dla tysięcy szalonych tifosi.